Jak rozmawiamy sobie o pyłku pszczelim, pyłku kwiatowym, to ja Wam nieraz mówię, że trzeba go albo zmielić, albo moczyć, bo ziarenko pyłku jest otoczone czymś takim, co się nazywa sporopolenina. Jest to bardzo odporne na czynniki zewnętrzne, między innymi właśnie na kwasy żołądkowe i tak dalej, więc albo mielimy, żeby ją po prostu rozbić, albo moczymy. Wtedy ziarno pyłku jakby naciąga wodę, pęcznieje i pęka. I niektórzy mówią, a co ty gadasz za głupoty, ja to biorę tak łyżeczką do ust i to się rozpuszcza normalnie. Tylko słuchajcie, tu jakby jest pewna różnica, o której my mówimy. Ja już to nieraz mówiłem, że jakby rozmawiając o pyłku pszczelim, czyli o tych kuleczkach, które są w słoiku, to jest mniej więcej jak kula zrobiona z mokrego piasku na plaży, tak? Duża kula z piasku, to, że ją weźmiesz do ust i rozpuści się na małe kawałeczki, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby się rozwaliło, rozpuściło jakby pojedyncze ziarno piasku. I znalazłem na TikToku super fajny film, pytałem autora, czy mogę użyć, pozwolił mi i zobaczcie, tu Wam pokażę film, o co mi dokładnie chodzi. Możecie zobaczyć kuleczki takie, jakie są w słoiku, tutaj na takim jakby talerzyku specjalnym i to idzie do mikroskopu elektronowego, tak? I te kuleczki, jak tutaj na przybliżeniu zobaczycie, składają się z tysięcy małych kuleczek. I nam chodzi o to, żeby te małe kuleczki rozpuścić, żeby te poszczególne ziarna pyłku rozpuścić i dostać się do środka, a nie rozpuścić jakby tą dużą kulkę, która jest zrobiona z innych kulek, bo to nie zadziała. Sporopolenina jest jakby przez przyrodę po to wymyślona, żeby ziarno pyłku było odporne na czynniki zewnętrzne. Ziarno pyłku to jest męska komórka rozrodcza, więc ona musi być odporna na wszystko, żeby się rośliny po prostu rozmnażały. Tak to mniej więcej wygląda.